Nie no, nikogo nie chciałem bić, po prostu wkurwiło mnie to, że typ najebany był z dwójką dzieci, kurwa, i tyle, no. Sam fakt. Już dobra, już proszę was, nie drążmy tego tematu, kurwa. Ja nie jestem takim też typem, kurwa, który, wiecie, chce komuś utrudniać życie, no. Zobaczę go kiedykolwiek jeszcze raz najebanego, bo jak ktoś jest alkoholikiem, no to się raczej to powtarza, tak? Ja tutaj mieszkam. Zobaczę go jeszcze raz z dziećmi, to przysięgam wam, że kurwa wezmę telefon i zadzwonię, wezmę, zabiorę mu te dzieci, kurwa, do siebie na chatę i zadzwonię po policję. Przysięgam wam, jak żyję. Jak zobaczę jeszcze raz taką sytuację. Może to było jednorazowe, wiecie, no nie możemy też robić, yy, wiecie, z igły widły. Naprawdę, wychillujcie. Może w domu jest jakaś część. Może tak być, no nie wiemy, jak wygląda sytuacja, nie wiemy, jak wygląda druga strona medalu. No, jakie to ma znaczenie nawalone z dziećmi, no kurwa, no słuchajcie, no czasem się też tak zdarzy, że ktoś napije, no tylko siedzi wtedy się w domu, tak? Może w domu jest jakaś trzeźwa osoba, nie wiemy tego, no sam fakt, posądzą cię o porwanie. Chuj tam, Łukasz, jak zadzwonię od razu po policję, to ten, że chłop napierdolony z dziećmi lata po osiedlu, to, to wiecie, to mogę wziąć na klatę już to. Już dobra, zejdźmy już z tego tematu. Serio. Wyjrzałem przed, słuchajcie, wszedłem, ile to zajęło? Dwie minuty, tak? Wyjrzałem, to, to ulica jest długa. Wyjrzałem, nie było ich, więc pewnie weszli do bloku tutaj naprzeciwko. Już dajcie spokój. Na spokojnie. Serio. Uwierzcie mi, że ja nie jestem osobą, która podchodzi do takich rzeczy yy, i olewa, w sensie nie, nie podchodzi do takich rzeczy i olewa. Zaufajcie mi, że naprawdę zwracam uwagę na dobro innych ludzi i gdybym widział naprawdę, że coś się potrzebuje interwencji, to, to bym zainterweniował, okej? Chill, calm down. Jak go spotkasz kiedyś, to pogadaj z nim. Dobrze, porozmawiam, spytam, powiem mu, że go widziałem pijanego i żeby tak więcej nie robił, żeby nie robił z dziećmi. Nie ma problemu. Tylko proszę, już skończmy ten temat, bo ja też nakręcam się, rozumiecie, o co chodzi? Nakręcacie mnie i mnie to też... Na, na, ja się wkurwiam z jednej strony, bo słuchajcie, bo ja uważam, że, że okej, że tak jak jest, jest okej, a wy mnie nakręcacie i robicie mi takie wyrzuty sumienia, że kurwa, powinienem zabrać te dzieci, zadzwonić po policję, awanturę zrobić. Wiecie, o co chodzi? Kurwa, ja też jestem człowiekiem i też patrzę, staram się po prostu patrzeć na dwie strony medalu, a nie tak jak, wiecie, no. No z jednej strony okej, racja, mogłem coś do niego powiedzieć, nie? Chociażby zbadać temat, no. Ale już proszę, nie róbcie mi wyrzutów sumienia, bo będzie mi tu siedzieć na bani teraz.
Adrian, jesteś osobą publiczną, po co poruszasz taki temat, teraz dziwisz się reakcji? No bo zobaczyłem to, ty myślisz, że ja poruszam tylko tematy, które są dla mnie wygodne? Kurwa, na tych transmisjach jestem sobą po prostu, pokazuję wam to, co otacza mnie, jak wygląda moje życie i to, co robię w danej chwili. I to, co mi język, ślina na język naniesie. Zobaczyłem coś, co mi się nie spodobało, automatycznie to skomentowałem. Jezu, zrozumcie to, tyle, nie mówię tylko to, co jest wygodne. Po co mówiłeś? I zrobiłbym to drugi raz. I po prostu wasza reakcja jest nieodpowiednia, że na mnie na, niektórzy najeżdżacie. Nie wiem, czy pamiętacie kiedyś, kurwa, przypomnijcie sobie, kiedyś z Pauliną byłem na kebabie. Przed Tajlandią to było, nie wiem, grudzień to był. Byłem z Karoliną na kebabie, jakiś typ krzyczał, kurwa, na dziewczynę. Złapałem go za mordę, kurwa, poszarpałem nim, wypier... ona, ona poszła, pozwoliłem jej pójść, wypierdoliłem, dostał kopa na do widzenia. Pamiętacie? Nigdy nie podchodzę, kurwa, obojętnie do krzywdy innych osób. Na ten moment po prostu nie widziałem takiej potrzeby, żeby reagować i tyle. Taką podjąłem decyzję, czy jest słuszna, czy nie. Dowiemy się może kiedyś, oby nie. I tyle, już, koniec tematu. Jezu. Już nie chce mi się po prostu... Jesus. Pamiętam, pamiętam. O, no widzisz, no to cieszę się. Chłopiec po dziecku pewnie jest, weź nie świruj. Nic się nie stało, chłop jakiś pija- pijany by po prostu z dwójką dzieci był, wracał chyba na chatę czy coś, no nie wiem, już przestańcie, już calm down. Nie mam ochoty F, serio, miałem, ale nie chce mi się już opowiadać, już wkurzyłem się. Już mi takie wyrzuty zrobiliście, kurwa, że macie, tu grubcio jest. Zobaczcie co, oczko ma zaklejone, widzicie? Mm. Takiego zakażenia dostał, byłem z nim u weterynarza. Takie, ale to już też chyba wiecie, to już wam opowiadałem, pokazywałem wam. Przepisałem mu krople, oczko ma co chwilę takie przymknięte. No teraz już jest okej, widzę, o patrzcie. Czasem, czasem mu się zakleja, czasem nie. Chodź, pokaż się. Ej, Niuniuś, pokaż to oczko. Pokaż to oczko. No niby jest okej, ale czasem, czasem się, czasem... O Jezu, jaki ty jesteś śliczny. Halo? Jaki ty jesteś śliczny. O Jezu, jaki ty jesteś gruby. Na tym TikToku cię tak karmią. Kotki leonki rzucają, ty jesteś grubasiu. Tak? O, jeszcze do jedzonka, tak? Jeszcze mam ci dać? Widzowie, zobaczcie, jak on prosi. Kotek Leonek jak wleci, to dostaje jedzonko. On prosił kotka Leonka, popatrzcie, patrzcie. To wyślijcie kotka Leonka, bo jestem taki głodny, nic nie jadłem przez tydzień. A gruby jestem dlatego, bo...
Bo taką, bo taką rasą jestem. <laughs> Zobaczcie go. No ja pierdolę. Chodź tu, oczko ci to zakleję, chodź. Nie zakleję, tylko zakroplę, chodź tu. No chodź, chodź, chodź. O Jezu. Chodź tu, Buszku, chodź. Oj, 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 już wie o co chodzi. Już wie o co chodzi, tak? Kropelki, kropelki. Nie lubię kropelek, no powiedz im, jak ja nie lubię kropelek. Ja nie lubię kropelek. Które to oczko, to oczko, tak? Daj, daj, daj. Daj, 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 ej, ej, ej. No chodź tu. Chodź tu. Grubaśku. No daj, daj, daj. No wiem. No już, no już, no już. No już. I już. No i co się stało? Co się stało? Jaka dupka, tak? Jaką dupcie ty masz, kurwa, ty to mój najpiękniejszy jesteś. No pokaż im się tu, kurwa. Pokaż im się, pokaż im, zobacz jaki ma ogonek, wszystko ma. No pokaż, powiedz tutaj cześć. No powiedz cześć, cześć. No powiedz im tu cześć. Powiedz im, gdzie żarcie moje? Gdzie moje, gdzie moje żarcie? Gdzie moje żarcie? Mieliście wysyłać żar- na żarcie mi wysyłajcie. Nie wysyłacie na żarcie i ten mnie nie karmi. Nie daje jedzenia. Czy gubi sierść? Cały czas gubi, ale ja go dużo czeszę. To aż tak źle nie jest. Ogólnie powinno się do groomera chodzić raz na pół roku i wtedy jest zajebiście. No dajcie zleć, dajcie zleć, dajcie zleć. Jezu, o Jezu, o Jezu, zobaczcie go. Chodź tutaj, ty kurwa, grubasiu, ty. No chodź tu. Ty kurde, ty. I dawaj tą dupę, dawaj to wszystko, kurwa, dawaj to wszystko. Dawaj to wszystko, cię kurwa wycałuję, ty. Nie żyję. O nie! trzysta volt. Używa. dwa tysiące. Jeszcze trochę. Trzy. Dalej nie żyje. pięć tysięcy volt. Oho. On ma cię już dość. On mnie kocha. A co on sobie myśli? Że jestem super najlepszy. On mnie kocha na życie. Zobaczcie. No. Powiedz im, że masz dobrze. Powiedz im, że masz dobrze. No powiedz im. Powiedz im, powiedz im. Powiedz im, ty grubasku, ty. <laughs> To masz dobrze. Dobrze ma. Dobrze ma. Dobrze ma.
Dobra. Tfu, już jego włosy mam. Czemu do mnie wszyscy dzwonią? Mam live'a. Kurwa, nie dzwonić do mnie. Co chwila do mnie ktoś dzwoni. Ten kotek z nikim nie byłby lepiej, Adi go tak kocha. Oj tak. Jaka to rasa? Brytyjski. Mm. Nawet jak mam alergię na sierść, to co z tego? I tak się go nie pozbędę. <gasps> Ciastko! Czy dzisiaj w cateringu miałem ciastko? Ale mam ochotę na ciastko. Byłem teraz u znajomych i zjadłem trochę sushi i troszkę truskawek, troszkę wisienek. Jest ciastko! Boże, ale to jest chyba na jutro, ale co z tego? Zjem je dzisiaj, kurwa, ciacho. Mm. Yo, bro, hey, Sammy, don't call me. I have live stream, bro. Don't call me when I have live stream. Mate. Ciacho mam. Mm. Why you laughing? What's up, what's up? Ej, słuchajcie, sam to jest. Hyde Stockholm to jest, y, is, y, to jest y, Sam. Invade us. Okay, come. Come, Sami. Send invite to join the live stream. Kojarzycie Sama? Byłem u niego w Szwecji, z nim byliśmy, byłem w Grecji. To to jest jego właśnie konto. Sami, join. Ask the question. For join. O. Dzięki, Patka. Dawaj na okienko. Mm, nie wiem, nie mogę go dodać. On musi wysłać prośbę. Chyba, nie? Mocny gaz, tak. Yy, nie znajdę go tutaj. Za ciężko będzie go znaleźć, on musi wysłać prośbę mi. Ale on nie ogarnia, on do TikToka to jest... Nie ogarnia, nie ogarnia. Ale możecie mu wszyscy napisać siema. Jego TikTok to Hyde Stockholm, to jego klub jest w Szwecji. Mm. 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 Kiedy live z rybą? Nie wiem, kurwa, z Matym się umawiałem na poniedziałek, no ale z nim to się umawiać ciężko. Samemu to słabo to zrobić. Nie wiem.
Yo, bro.
Yo, what's up?
Turn on camera.
Yeah, wait, wait.
What are you doing?
Um, you see now?
Oh!
What's up?
Oh my gosh, Blondie, you have
We're going to hide now, bro.
beautiful, beautiful eyes. Oh, you too, hello.
We're, we're going to hide.
You're going to hide tonight?
Come to hide.
Yeah, yeah,
When it's finished? One o'clock?
yeah. <laughs> Three, bro, three.
Three?
Yeah, yesterday was the one.
Oh my gosh. How you doing? Oh, it's in your house, your apartment.
Yeah, yeah. We're going now.
Okay. I wish you're gonna have good night. I stay at home.